Siemano ludziska, z tej strony Krzychu Zolt i ja was witam w kolejnym odcinku serii Polska Maszyny na polskiej mapie. I się pytacie, zaraz zapytacie, co to jest? Co to za ciągnik? Co to jest? Już wam mówię, przyjechałem do PGR-u Śliwno pomóc im w pracach polowych. No wiecie, żniwa i tak dalej. No i oni mają takie właśnie duże ciągniki. Kurczę, tylko ten ciągnik akurat nawigacji nie ma. Xerion to jest ich największy ciągnik. I wzięli to pole w dzierżawę, no i na nim są buraki, nie? O cholera, czekajcie. Na nim są buraki, no i mi kazali je, to jest chyba brona? Kurde, trochę im poszerzę to pole. To jest chyba talerzówka, czekajcie. No, to jest talerzówka, no i stalerzować mi je kazali. Tutaj. Xerionem właśnie. No to pole ma z 50 hektarów około. Ogólnie hektarów mają 300. Mają 3 chyba, nie wiem ile mają pól. Razem mają 300 własnych i chyba 150 dzierżawy czy coś? Czy 100 dzierżawy? Nie wiem, coś takiego. No, także no, ładnie, ładnie. Tutaj dają. Sorry za odgłosy w tle, jak słyszycie, ale trzydziecha moja jedzie. Także no. A mikrofonik wyłapuje wszystko. Dobra, czekajcie. Będziemy robić ze środka, bo dźwięki gry ustawiłem sobie na 20. Znowu nie wiem, czy nie będą za cicho. Ale może nie. Dobra. Także no. O ja cię. Dobra, czekaj, ta. O no, to tu czekajcie, ja sobie tylko zamknę okno. O, dobra, już jestem, już jestem. Przepraszam bardzo, koło okno zamknąć musiałem. Także no. Dobra. Jakbym trochę krzywo robił, no to przepraszam was ludziska, ale jedną ręką tylko gram. Staram się najprościej jak umiem naprawdę. W sumie to i chłopaki mówili, że tu na nawigacji nie pojeździsz, no cóż. Ale mają zakładać do Xeriona nawigację właśnie, także też się z tego powodu cieszę. Znaczy ja się nie cieszę, bo ja im tylko czasem tu pomagam, nie? Chłopaki się cieszą. Z PGR-u. No, także właśnie są na Śliwnie chłopaki. Także no. Tutaj mają swój PGR. Jeszcze jest jeden GR w okolicy chyba.
Także no. Dobra. Ten Xerion ma około 530 koni, bo to jest piątka chyba. No, to jest piątka. W sensie 5000, nie? I ma chyba 530 koni, o ile pamiętam. Ta talerzówka mnie nie wymaga, bo około 450 czy 550? Coś takiego. No ale... Dobra, czekajcie, tu sobie wiedziałem pomiędzy to drzewko. Oj, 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 mijaczek. Dobra, potem im to poprawiam. Cyk, do góry. I teraz ładnie wykręcić, kurde. Dobra. Wszystkie cztery koła skrętne mają ustawione. Może trzeba było psi chód włączyć, żeby im aż tak to nie wygniatać. Kurde, takie kolejne zostaną. No, czekajcie, włączymy tylko psi chód. Ctrl Y. Nie, czekajcie, jak to było? Ctrl Y. No, chyba tak. Oj, ale nie w tą stronę psi chód. Drugą. Dobra. No i jadziem. Jadziem, jadziem. Dziwnie się jedzie na tym psichodzie. Psim chodzie. Psi chód. Nie wiem, czemu to się tak nazywa. No, ale widzicie, trochę mniej przynajmniej wygniatamy tego, nie? No, także czekajcie, ja sobie zobaczę tylko, ile jest minut. 5 minut dopiero. No, także chłopaki z PGR-u mówią, że bardzo dobry ciągnik. I właśnie też celowali w jakiś taki lepszy ciągnik, no bo mają tam jeszcze Claasa, Ariona na tylnych gąsienicach, dwa Lexiony najnowsze, chyba ósemki, czy 8400, czy coś, nie wiem, nie pamiętam, czy siódemki. Coś koło tego i właśnie mówili. Też tam chwilę pochodziłem. Także no, dobra. Trochę zjadę tu. O. I jest ok. O. Dobra. Także, co jeszcze wam mogę powiedzieć? Kurde. No ciężko się gra jedną ręką na kierownicy, nie? Ciężko się gra jedną ręką na kierownicy. To tyle wam mogę powiedzieć. Ale no trzeba przecierpieć jakoś, nie? Hashtag, kto dotrwał do tego momentu, pisze hashtag Lexion, a ja ci przypinam serduszko, nie? Także no. Kurde.
Ja nie umiem aż tak dobrze na psim chodzie jeździć, więc jeżdżę tak jak potrafię, nie? Jeżdżę tak jak potrafię właśnie. D. Mordo. Panie Lekcjonie, współpracuj, tak? Ja bym się bardzo cieszył, jak byś zaczął współpracować. Wyobraź sobie. I to tak bardzo, bardzo, nie? Także no. Dobra, kurde. No i co wam jeszcze mogę ludziska powiedzieć? No coś innego, w końcu coś innego, nie? Mamy na tej serii, bo nie chciałem nagrywać z mojej okolicy, bo tam jest niespodzianka dla was. No, dowiecie się w poniedziałek, co to będzie. Także no, dzisiaj będą nawet dwa hasztagi. Kto dotrwał do tego momentu, pisze hashtag poniedziałek. Także no. Wcześniej był hashtag Lexion, a teraz będzie hashtag poniedziałek. Dobra. Jedziemy. Czekajcie, może tu ja piątką sobie pojadę. No, dobra, wrzucimy piątkę. I rura. Bardzo fajnie się tym Lekcjonkiem jeździ. No nie powiem, że nie. Także no. Kółka w talerzówce, jak jest opuszczona, to są dźwignięte na maksa do góry. Ile się da. Dobra, kurde, teraz tutaj wycofać to będzie masakra. Góra. Dobra, tył, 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 tył. Przód, czekajcie sobie. Opuszczę tą talerzówkę tylko. Halo, co się dzieje? Czekajcie, bo się mi psi chód wyłączył, nie wiem dlaczego. O, dobra. Dobra, talerzówka w dół. I jadzie. No. Także Kserionik bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Chłopakom z PGR-u też. Także no niestety nie mogą mi dzisiaj tutaj pomóc. Bo no jak mówię, mają żniwa, nie? Czekajcie, ile jest minut odcinka? 8 minut. No dobra. Dobra. Zrobimy te 12 może. Czekaj, ta pojedziemy przez środek. Przez środek pola teraz. Go.
Albo jakoś tak przynajmniej na ukos. O matko. Dobra, o tak pojedziemy. No, bo potem sobie będę inaczej troszkę jeździł. Sobie chciałem objechać w koło i sobie teraz będę jeździł trochę inaczej. Też na psichodzie się lepiej jeździ, to no. Dobra, czekajcie trochę tu. Celuję sobie tam w ten róg właśnie. Także no. Dam tu drzewo, staram się mniej więcej, ale czy mi wyjdzie, to nie wiem. Czekajcie, sobie tutaj wyłączę ten psichód. No normalny sobie wyłączę. No wygniotę więcej, ale równiej sobie przejadę. Także no. Widzicie, jeździmy prędkością 18 na godzinę. I to jest bieg numer 5. Także no, dobra. Czekajcie, to ja sobie tu miniaturę jeszcze cyknę jakąś fajną. Cyk, dobra. O, dobra, czekaj, ta. Czyk. Dobra, jest aparacik. Miniaturka zrobiona. Dobra. Teraz jeszcze ładnie to jakoś obrobić. I miniatura gotowa. No, także odcinek nie wiem, kiedy będziecie mieć. Około chyba 20, 20:30, coś takiego. Postaram się, żeby był. Dobra, czekajcie, na czwórkę sobie damy. O. Jak widzicie, chłopaki z PGR-u też mają trochę więcej hajsu niż ja. No. Także no. Dobra. Jeszcze jedną sobie cyknę miniaturę. Bardziej tak od przodu i nie wiem, którą sobie wybiorę. O, dobra. Nie wiem, czy ta nie będzie lepsza czasem. I pyk. Dobra. Tym symbolicznym akcentem możemy zakończyć ten oto odcinek. Ja byłem Krzychu Zolt. Subskrybujcie, komentujcie i na razie cześć, siemano.